jedenastego listopada z okazji rocznicy odzyskania niepodległości w Kościele Polskim odbyła się krótka uroczystość.
Dzisiaj na całym, w całej Europie rozbrzmiewa salut pamięci, huk armatniego salutu. To jest salut pamięci. Wspomina się zakończenie pierwszej wojny światowej. Ale dla nas to jest coś więcej niż zakończenie pierwszej wojny światowej. Dla nas to jest ten etap, na który czekały kolejne pokolenia. I to też wybrzmiało dzisiaj przed chwilą. Pokolenia, którym chcemy przekazać dziedzictwo. Bo na czym polega prawdziwa siła narodu? Prawdziwa siła narodu tkwi owszem w jego historii, którą trzeba, którą trzeba kultywować, której trzeba pamiętać, ale ona przede wszystkim tkwi w nas, w ludziach, w obywatelach, którzy z dumą, z pasją, z niestrudzonym wysiłkiem, z nadzieją przekazują je kolejnym pokoleniom. Bo historia Polski to jest historia ludzi, którzy nigdy nie stracili nadziei, którzy nigdy nie zostali złamani. Nawet jak byliśmy na kolanach, to zawsze potrafiliśmy powstać i zwyciężać. To jest historia ludzi, którzy nigdy, ale to nigdy nie zapomnieli, jaka jest nasza tożsamość.